Duncan? Duncan?
Jeszcze 5 minut, mamo!
Duncan! Zostaliśmy porwani!
Ha, dużo luzu w więzach. Szefunio się starzeje.
Zaraz! Mam świetny plan! Dzięki niemu jedno z nas na pewno zdobędzie $1 000 000.
Osobiście planuję zrobić wszystko, żebym to był ja.
Możemy współpracować, jak partnerzy!
Partnerzy?
Spróbuj rozwiązać mnie, a ja rozwiążę ciebie.
Tak, jasne. Zwiejesz i zdobędziesz przewagę.
Nie mam w sobie ani odrobiny podłości. Jestem dobrym człowiekiem. Lubię ludzi i ludzie lubią mnie.
<clears throat> Naprawdę? Nawet Heather? A Courtney powtarzała, że doprowadzasz ją do...
Rozwiążesz mnie czy nie?
Niech ci będzie.
Ciąg dalszy 23 listopada. Nie bądź gapą i nie przegap losu Duncana i Beff, którzy zostali porwani. Przez kogo? Dowiecie się w następnym odcinku. Duncan i Beff próbują współpracować.